Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej dotyczącej zasad funkcjonowania hospic- hospicjum perinatalnego. Sama konferencja jest bezpośrednią odpowiedzią twórców pierwszej i jedynej takiej placówki w Polsce, w której właśnie jesteśmy, na wystąpienie pani premier Beaty Szydło. Wystąpienie pani premier dotyczyło chęci uruchomienia programu wsparcia rodzin i matek chcących, decydujących się na urodzenie dzieci niepełnosprawnych.
Hospicjum perinatalne chroni nieuleczalnie chore dziecko z jednej strony wobec eugenicznej aborcji, czyli przerwania ciąży, a z drugiej strony przed uporczywą terapią. Uporczywa terapia to jest działanie już po urodzeniu dziecka, takie jak resuscytacja, operacje chirurgiczne i przedłużanie życia. Jeżeli dziecko ma wadę letalną, wówczas odpowiednim postępowaniem lekarskim jest zastosowanie opieki paliatywnej, czyli zrobienie tego, czym zajmuje się hospicjum.
Nie ma dobrej opieki paliatywnej perinatalnej, nie ma dobrej konsultacji, nie ma rzetelnej konsultacji. Jeżeli tego typu informacje będą się dostawać do mediów, to cała idea, która jest no, wspaniałą ideą, bo nikt z nas chyba nie ma wątpliwości, że kobietom, która, kobiecie, która dowiaduje się o tym, że jej dziecko jest chore, jej świat się wali. Ja to starałam się wyjaśnić w wywiadzie dla medycyny praktycznej. Ten świat w ciągu sekundy to są młode, zdrowe pary. I ona się w ciągu sekundy dowiaduje, że jej przepiękne, wyczekane dziecko jest chore, a nieuleczalnie chore. A jeżeli później jej powiemy, proszę pani, myśmy się pomylili, pani dziecko jest zdrowe, właściwie ta cała nasza opieka była niepotrzebna. No to czy to jest poważne? W związku z tym ja, ja po prostu uważam, że jeżeli powstaje nowa działka medycyny, musi być ekspert i musimy szkolić ludzi.
Chcemy przekazać naszą wiedzę i doświadczenie, które z kolei nas, z którymi dzielą się pary, które przeszły przez każdą z opcji, które mają do wyboru w świetle obecnie funkcjonującej ustawy. Jeżeli chcą na, mieć dalsze spotkania, to to się odbywa. Te spotkania również trwają przez całą ciążę, poród i w sytuacji zgonu dziecka z powodu wad letalnych, również na oddziale szpitalnym. Te panie czy, czy państwo z nami się kontaktują, ponieważ prowadzimy również grupy wsparcia dla rodziców w żałobie, po stracie tak zwanej okołoporodowej i po stracie dziecka już, które trochę przeżyło i było pod naszą opieką.